Witam was wszystkich, ja jestem Psychopata, a to jest kolejny odcinek z... W sumie no w sumie co się stało z Roxmb, tak. I mam dzisiaj na sobie okulary, dlatego nie mam maski, bo strasznie mi to okulary paruje. A mam sobie okulary, bo przez to, że nagrałem tyle filmów na co dzień, to coraz gorzej widzę. Niestety, ale no. I mam nadzieję, że wam się intro po prostu podoba. Po prostu macie link po prostu w opisie, bo macie po prostu link w opisie i w sumie lecimy z filmem. I też byczku, zostaw komentarz, suba, łapkę w górę, wbijaj na kanał twórcy i na mojego Discorda. Dziękuję bardzo, lecimy w sumie, bo bardzo nie lubię takich długich wstępów. Ale niestety wyszedł.
Topowy twórca Roxmb nie powrócił do tworzenia filmów, ale powrócił do żywych i w internecie można znaleźć pełno jego komentarzy, w tym większość u pewnej streamerki,
Z tym się zgodzę, z tym się zgodzę. Bo to akurat widziałem.
do której napisałem. Są to komentarze należące do prawdziwego Roxmb, ponieważ ma on znacznik weryfikacji, więc nie ma mowy, żeby był to jakikolwiek fake. W internecie pojawiło się zdjęcie z kartką na tablicy przy kościele z imieniem Michał Baraniak, czyli dla niewtajemniczonych jest to imię i nazwisko Roxmb. Słowa Tidzimiego zmieniają bieg śledztwa o 180 stopni i odkrywają wiele wątków, o których nie mieliśmy pojęcia, a także dowiadujemy
Aha, no i mamy daily na kanale, tak by the way, nie? Tak do poniedziałku.
się, jak wiele nie wiemy. Analiza twarzy Doknesa w jednym odcinku mówi o czymś bardzo niepokojącym, a w internecie pojawił się ogromny wysyp youtuberów podszywających się pod Roxmb, a YouTube nie chce ich banować. Nie tylko odkryliśmy nową stronę Roxmb poprzez dopisanie kilku liter w linku, ale także odkryliśmy jego nowy kanał. Niestety jest w tym jeden mały haczyk. Z mniejszych informacji to Roxmb napisał do mnie na Messengerze z bardzo pilną informacją. Jeden z moich widzów dosłownie przewidział przyszłość, bo nie zauważyłem jego starej wiadomości sprzed prawie 2 miesięcy i wychodzi na to, że możliwe, że zna on Roxmb osobiście. Z tych wszystkich informacji można by było zrobić nawet dwa długie odcinki, ale jako że jestem rzetelny, zrobię jeden długi odcinek po to, aby nie było niedomówień. I te wszystkie newsy, które przed chwilą
I za to kurwa cię szanuję, nie? I za to cię naprawdę szanuję, szczerze powiem.
przeczytałem, chowają się przed tym, co zaraz wam powiem. Pod jednym z filmów na temat Roxmb odpowiedział sam prawdziwy Roxmb, ale po kilku minutach ten komentarz został usunięty i widziało go tylko kilkadziesiąt osób. Na szczęście pierwsi widzowie, którzy zobaczyli ten komentarz, natychmiast dali mi znać i udało mi się zrobić samemu screena tego komentarza.
Oraz kilku widzów ma tego screena, gdzie Roxmb pisze ten komentarz, więc ekskluzywnie tylko u mnie na odcinku będziecie mogli zobaczyć tajemniczy, usunięty komentarz Roxmb. Po tym niesamowicie długim i zawiłym wstępie możemy przejść do odcinka. I tak jak wam powiedziałem, wszystkie te informacje, które przed chwilą powiedziałem, będą w tym odcinku i nawet więcej. Zacznijmy od czegoś bardzo drobnego. Dziwnym zbiegiem okoliczności, kilka godzin po odcinku Doknesa o Roxmb, opis kanału Roxmb się zmienił. Niestety muszę was zasmucić, ponieważ nie dopisał on tam żadnego kodu czy wiadomości. A dopisał on swoją stronę na Gamepedii, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to wbijecie na ostatni odcinek. W ostatnim odcinku, jaki nagrał Roxmb w 36 minucie i 52 sekundzie, pyta sam siebie, czy w ogóle będzie jakiś jeszcze odcinek.
Zobaczymy, czy możemy odpalić kolejny poziom, czy w ogóle będzie kolejny odcinek.
Niestety w tym momencie jego wypowiedź przerywa animacja skrzyni. Możliwe, że jeżeli w tym momencie nie otworzyłby tej skrzyni, dowiedzielibyśmy się całej prawdy. Jeżeli kilka dni temu weszlibyście sobie na Facebooka, to moglibyście zobaczyć, że oficjalne konto Roxmb Play napisało posta. Niestety to konto już oficjalnie nie należy do Roxmb i dziwnym trafem po opublikowaniu tego posta zostało usunięte. Następna wiadomość zmiecie was z powierzchni ziemi, ponieważ Roxmb nie tylko napisał post na swoim głównym kanale, który zbliża się już do 100 tysięcy łapek w
Szczerze mówiąc, ja wam powiem tylko tyle. Ja sam dałem pod tym postem łapę w górę i no. I z Bogiem wszystkim, nie?
górę, ale także napisał kilka komentarzy u youtuberki Eweliny. Jeśli jej nie znacie, jest to streamerka Crash Royale z 70 tysiącami subskrypcji, ale z bardzo małymi zasięgami i ma tyle subskrypcji, ponieważ jej chłopak VCR jest o wiele popularniejszy, ale nie dzisiaj o tym mowa. Cała sytuacja wyglądała tak, że na czacie wszyscy byli zszokowani, że prawdziwy Roxmb ze znaczkiem weryfikacji pisze na takim małym streamie. W dodatku oznajmił tam, że skoro gra w Crash Royale, to ogląda. Wszyscy zadają pytania do Roxmb, ale niestety on nie odpowiada. Chwilę później pisze, że ma za mało pucharków. Zresztą jeżeli chcecie sobie przeglądnąć całą konwersację, link do tego live'a jest w opisie, gdzieś to mniej więcej w pierwszej godzinie i 14 minucie. Moderatorzy na czacie są w szoku. Ewelina nie wie, co zrobić.
Akurat, no ja się nie dziwię. Jak ja wziąłem live'a, to szczerze mówiąc, jak ja mówić, to chyba raz się tak zdarzyło na live'ie, że miałem po prostu spam i musiałem po prostu wyjść z live'a, bo każdy się pytał, czemu nie było po prostu odcinka. I to było po prostu wtedy, kiedy faktycznie nie było odcinka, albo po prostu ten odcinek był pod koniec dnia. A więc no wiem akurat jak to jest ból, ale co mogę z tym zrobić, no.
A Roxmb pisze, że wypadałoby coś nagrać. Roxmb także napisał, aby napisać do Eweliny, więc tak jak on napisał, tak też zrobiłem. Napisałem do niej na Instagramie, ale niestety nie odpisała i aktualnie myślę, aby się z nią skontaktować przez Gmaila. Następnie Roxmb napisał: dobra, uciekam, buziak. Czy to mogło oznaczać, że w trakcie swojej przerwy Roxmb mógł się spotkać z Eweliną i teraz zaczynają pisać w komentarzach? Niestety Roxmb się nie spotkał z Eweliną, bo ona też była zaskoczona tym, że Roxmb był na jej live'ie. Nawet na początku zapytała, jak się czyta jego nick. W dodatku Roxmb jasno napisał, że ją ogląda, bo lubi grać w tą grę, a nie że ją zna. Zobaczcie reakcję Eweliny na komentarz Roxmb.
Kurde, no i przegrana, no i lipa, no i hej. Teraz mogę czytać czat. Okej. Roxmb, tak się czyta twój nick, siemano.
Mogłoby to być prawdą, ale w jednym momencie zdarzyło się coś bardzo dziwnego, ponieważ Ewelina zapytała Roxa, jak ma na imię. Nikt na czacie nie powiedział, że ma na imię Michał. Tak samo nikt nie miał w niku Michał, a poza tym Ewelina powiedziała coś takiego.
A widzę, że tutaj dobrze znać tego kolegę, co tutaj wbił. No to niech kolega się przedstawi, ja też chcę cię poznać. Bo widzę, że grasz w Clasha, to powiedz, ile masz pucharków,
<laughs> Klasa. <laughs> Sorry, to było śmieszne.
kolego. Jak masz na imię? Jak masz na imię?
A i szczerze? I pod moim... I pod filmem, który walnąłem dwa dni temu, dostałem komentarz, że ja biorę fame właśnie z czyichś filmów. Ja nie biorę z filmów, ja je tylko pokazuję i wyrażam swoją opinię. To nie jest fame. Ja na tym jakoś nie zarabiam w sumie.
No dzięki, Michał, to specjalnie dla ciebie tak się odwaliłam na taką cygankę, wiesz? Za te filmy, co wysyłasz.
Hehe.
Z teletubisiami.
<laughs>
Dlatego tak.
I możliwe, że Roxmb napisał tam swoje imię i napisał coś jeszcze, a następnie usunął ten komentarz. Ale coś tu nie gra, ponieważ Ewelina mówiła coś o filmach z teletubisiami, więc bardziej prawdopodobne jest, że ktoś, kto też ma na imię Michał, napisał komentarz i później go usunął. Myślisz, że to koniec komentarzy od Roxmb? Niestety nie, ponieważ napisał on jeszcze, że ma 4000 pucharków, czy takich punktów w tej grze i następnie napisał, że już opuści live, ponieważ robi za dużo atencji. I to samo w sobie może być już wystarczającym powodem po to, aby Roxmb przestał nagrywać na YouTubie. Bo kiedy motywacja do tworzenia nowych filmów nie pochodzi ani
No ale na ten swój kanał Roxmb Vlog, kurde, poszedł spoiler, ale na ten kanał Roxmb Vlog akurat wpadł film, I że za niedługo zacznie nagrywać, a więc czy to był fake, nie wiem. Czy to był clickbait, też nie wiem, może.
Z chęci zarobkowej, ani tworzenia lub dowartościowywania, dany youtuber przestaje nagrywać. Ale już z góry opowiem wam, że jeżeli oglądacie ten film do końca, dowiecie się, w jakich tak naprawdę okolicznościach znalazł się Roxmb, że musiał przestać nagrywać. Wiedziałem, że Roxmb musiał napisać coś jeszcze. Więcej komentarzy, których nie dało się odnaleźć. Dlatego poszperałem w necie i udało mi się znaleźć funkcję, dzięki czemu będziemy mogli znaleźć komentarz dowolnego większego youtubera. Funkcji jest kilka. Głównie wygląda tak, że piszemy w cudzysłowie nick youtubera i następnie kod, który widzicie teraz na ekranie. Niestety ta funkcja nie zadziała, więc użyłem następnej i dalej kombinowałem. Jedynie co się udało znaleźć, to komentarz Roxmb sprzed 2 lat. Więc można powiedzieć, że nic nie odkryliśmy dzięki tej funkcji, ale to nie do końca prawda, ponieważ istnieje jeszcze funkcja dwukropek cache, dzięki której można przywrócić kopię cache wywiadu Roxmb z 7 metrów pod ziemią. Niestety nie umiem się posługiwać tą funkcją, ale udało mi się znaleźć kilka sekund wywiadu Roxmb 7 metrów pod ziemią. Niestety w rezultacie było to około miesiąc temu i zgubiłem ten film, ale nawet jakbym znalazł, to byłabym się wam go pokazać, ponieważ takie treści zapewne są objęte prawami autorskimi. W internecie pojawiło się zdjęcie, gdzie na tablicy przed kościołem znajduje się informacja, że Michał Baraniak, no powiedzmy, że udał się w krainę wiecznych łowów. Różne kanały postanowiły to wykorzystać i wmawiać widzom, że Roxmb naprawdę nie żyje. I właśnie pojawił się kanał Filmy Bezsensowne, gdzie w nazwie jest błąd. Nagrał on dwa filmy typu Roxmb niech żyje, gdzie większość słów jest napisana z błędem. I sam film ma prawie 600 łapek w dół i tylko 200 w górę. A na samym końcu pojawia się napis Padl pod samochód. Ta sama osoba nagrała jeszcze drugi film, gdzie rzekomo ma wiele dowodów na to, że Roxmb nie żyje, ale jak sama pisze, nie chce ich podawać. A na samym końcu pokazała to zdjęcie z ogłoszenia, które ja miałem kilka dni wcześniej. I od razu wam powiem, że Roxmb żyje, tylko jest to zbieżność nazwisk i nie jest to prawdziwy Roxmb. Teraz przechodzimy do Tidzimiego. Zapewne nieraz oglądaliście Roxmb, ale w odcinku z hiszpańskiej
Ta na pewno nie żyje. Skoro dał filmik chyba wczoraj na kanale Roxmb Vlog. Nie, nie no, nie no. On tam nie żyje, umarł już. Z Bogiem Roxmb. Aleluja.
mapy Back to School powiedział on, że Ola, czyli jego dziewczyna, zna hiszpański.
Chciałbym wam zaprezentować, to musiałbym mieć tłumacza jakiegoś. Nice. W sumie z tłumaczem to nie byłoby tak źle. Ogólnie moja dziewczyna zna hiszpański, więc myślę, że dałaby radę to ogarnąć.
Mało tego, w niepublicznym filmie Roxa, gdzie gra na pianinie, w opisie znajdowała się wiadomość po hiszpańsku. Wszystko zaczyna się układać w całość. A Tidzimi mówi, że widział na relacji, że Roxmb poleciał do Włoszech.
A wiem, że u niego wszystko jest ok, bo widziałem jakiś czas temu na relacji, nie wiem, 4 miesiące, 5 miesięcy temu, jak chyba do Włoszech gdzieś tam sobie leciał.
Ta sama informacja jest tak obszerna, że można by z niej było zrobić oddzielny odcinek. Niestety nie udało mi się odnaleźć tej relacji, bo najprawdopodobniej została ona usunięta, ale jeśli okazałoby się, że Roxmb poleciałby do Hiszpanii, oznaczałoby to istny Armagedon teorii o tym, co się stało z Roxmb. Z tej teorii możemy zrozumieć, że dawno, bo 4 albo 5 miesięcy temu, widział on, że Roxmb wstawił na relacji, że jest w innym kraju. Powiedział jeszcze, że chyba do Włoszech sobie leciał. Wydaje mi się, że Tydzimi się tutaj pomylił, ale także ja tutaj mogę się mylić. Według mojej teorii tak naprawdę Roxmb nie pojechał do Włoszech, a do Hiszpanii. Ale aby w pełni zrozumieć, po co Roxmb poleciał do tego kraju, musicie wiedzieć o najważniejszych rzeczach. Jak zostaniecie to do samego końca, dowiecie się całej prawdy. Jedna z dziewczyn z mojej klasy udostępniła moje dane osobowe w internecie, ale nie o tym wam bym chciał opowiedzieć, ponieważ ktoś odnalazł te dane i napisał do mnie Michał Barańk na Messengerze. Na początku napisał on, że potrzebuje on kontaktu do MNM, ale nie minęła nawet chwila, a ja wiedziałem, że jest to fałszywy Roxmb. Pokażę wam uniwersalny sposób, jak sprawdzić, czy taka osoba jest fake Roxmb, czy też jest prawdziwa. Otóż link do prawdziwego Roxmb kończy się na baraniak.michał, a profil fejkowego Roxmb to ID i jakieś losowe cyfry. Więc nie dajcie się oszukać. I nawet w internecie można znaleźć pełno małych youtuberów, którzy mają po kilkaset subskrypcji i wrzucają oni odcinek, gdzie pokazują, że Roxmb im odpisał, ale w rzeczywistości jest to fałszywy Roxmb, który odpowiada wszystkim. I właśnie w moim ostatnim odcinku pojawił się taki screen dotyczący Roxmb, ponieważ youtuber Flexo ogłosił, że Roxmb mu odpisał. Ja dałem tego screena do odcinka, a Doknes zaprzeczył, że ten screen jest prawdziwy. Z logicznego punktu widzenia przynajmniej jedna rzecz w tym screenie musi być nieprawdziwa. Przeanalizowaliśmy cały film i umieściliśmy setki punktów, które były śledzone z dużą precyzyjnością. Na początku nic się nie dzieje, bo z tego screena nic nie można wnioskować, ale w 18 minucie i 45 sekundzie Doknes wzdycha i mówi, no to się porobiło, co ma sugerować, że ten screen jest fejkowy. Z zaawansowanej analizy twarzy Doknesa udało się wywnioskować, że Roxmb jednak nie kupił mieszkania w Warszawie, a być może w ogóle nie kupował żadnego mieszkania nigdzie w Polsce. Pewnie myślicie, że jest to nic nieznaczący element w tej całej układance, ale jednak okazał się on kluczowy w tej sprawie.
Może to jest taki mały element. Może to jest taki mały element. Ale bez tego elementu nie dałoby się ułożyć całych puzli. Nie dałoby się.
W tej całej analizie może być coś nie tak, ponieważ tutaj dużo miejsca na błąd i Doknes mógł czytać tą wiadomość do przodu, albo czytać ją z opóźnieniem, lub po przeczytaniu odczekać sekundę i dopiero wtedy zareagować, więc jest to jedynie przypuszczenie. W dodatku jeden z moich widzów od tak sobie wpisał roxmb.com w wyszukiwarkę w pole do linków i wyskoczyła mu jakaś strona. I Roxmb chyba nigdy nie wspominał o tej stronie, ale w informacjach na jego kanale możemy zobaczyć, że jest to strona należąca do jego serwera Minecraft. Co dziwne, na tej stronie nie znajduje się tylko sklep, ale na głównej stronie przywitają nas liczne artykuły i recenzje.
Najprawdopodobniej jest to kolejny rozpoczęty projekt Roxmb, który nigdy nie doczekał się publikacji. Tak czy inaczej, być może jeżeli Roxmb powróci do YouTube'a, to będzie promował tą stronę. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego powiedziałem, że jest to kolejny porzucony projekt przez Roxmb. Otóż opowiem wam teraz o jego następnym kanale. I wiecie, to nie jest ani dobrze, ani źle. Ja po prostu wam pokazuję teraz, co odkryli moi widzowie. Jeśli znacie Roxmb, to wiecie, że on ma kanał Roxmb. Jeżeli znacie Roxa bardzo dobrze, to wiecie, że ma on stary kanał Roxmb.
Stary kanał.
Jeżeli znacie go bardzo dobrze, to wiecie, że ma kanał Roxmb Play. Jeśli oglądacie moje odcinki, to wiecie, że ma on kanał nazwany
I tutaj właśnie pójdzie potem spoiler. Michał Baraniak i tak, i ten kanał też subskrybuję i powiem tylko tyle, że wam niestety zaspoilerowałem. Ale nie dlatego, że to oglądałem, tylko dlatego, że to słyszałem w szkole. Byłem w szkole i no niestety ktoś to oglądał na lekcji i no. I to wszystko było słychać. No czy ogólnie nie zareagował albo nie usłyszał tego, a więc no jakoś spin do niego nie mam, ale jak wam mówię szczerze, to słyszałem cały film, to wszystko co mówi, ale chciałem jeszcze to wszystko poglądać, no.
Michał Baraniak, który ma już prawie 8000 subskrypcji. A nie wiedzieliście o tym, że Roxmb chciał zostać vlogerem. Nawet założył kanał Roxmb Vlog. I wiem, że teraz pewnie większość z was zaczyna wpisywać to w wyszukiwarkę, ale niestety nie znajdziecie tak łatwo tego kanału. Macie tutaj dokładnie, co powiedział Roxmb.
Kolejne pytanie. Czy miałeś zamiar zostać vlogerem? Tak. Nawet mam założony kanał Roxmb Vlog, którego raczej nie znajdziecie, ponieważ nie ma tam żadnych subów ani nic takiego. Ale miałem taki zamiar rzeczywiście. Miałem kilka fajnych pomysłów na vlogi. No i myślę, że nadal jest to możliwe. No i myślę, słuchajcie, że taki kanał mógłby powstać, tylko musiałbym się wyposażyć w naprawdę fajną kamerkę.
Przerwę wam na chwilę, ponieważ jeszcze Roxmb powiedział później, że jednak nie zostanie vlogerem, bo na razie ma dużo pomysłów z Minecrafta.
Miałem taki zamiar, jednak zostałem przy Minecrafcie, a to z tego względu, że dużo rzeczy naprawdę z Minecrafta jest do nagrania i na pewno jeszcze dużo będzie.
Po tych wszystkich odcinkach, które już nagrałem o Roxmb, możemy się już sami domyślić, że jeżeli Roxmb wróci, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że wprowadzi on nowy format. Jak wiecie z poprzednich odcinków, Roxmb chciał robić podcasty, ale z tego co mi się wydaje, nie przyjęłoby się to u jego widzów, ponieważ jego widzowie są bardziej zainteresowani rozrywką i jego życiem prywatnym. Więc jeżeli robiłby vlogi, mógłby jednocześnie odpocząć od grania w Minecrafta i dobrze się bawić, nie tracąc przy tym widzów. Można było już się wtedy spodziewać, że Roxmb chciał zrobić przerwę, ale było bardzo dużo pomysłów z grania w Minecraft, dlatego stworzył kanał Roxmb Vlog, gdzie miałby co nagrywać, jeżeli skończyłyby mu się pomysły w Minecraft. Niestety kanał nigdy nie doczekał się publikacji, ale mam nadzieję, że rozpocznie pracę nad tym właśnie kanałem w niedalekiej przyszłości.
Teraz nadszedł czas na finał, czyli usunięty komentarz Roxmb i miejsce, gdzie tak naprawdę się znajduje. Kiedy na jednym z odcinków powiedziałem, że istnieje kanał Michał Baraniak, na start dostał on ponad 5000 subskrypcji. Bardzo
What the fuck? Dobra. Ten youtuber ma już 46 tysięcy subskrypcji, a ja mam 50 chyba jeden. No takiej dużej różnicy nie ma, no co? Nie, no nie ma. Na pewno nie ma.
szybko okazję zwęszyli oszuści. Już po kilku dniach pojawił się drugi kanał podpisany Michał Baraniak, ale nie było tam jego twarzy, a w dodatku zbierał tysiące wyświetleń. W dodatku nie dało się z tym nic zrobić, bo namawianie do masowego zgłaszania kanału to łamanie regulaminu YouTube'a. A jakbym opowiedział na nim na karcie społeczności, ludzie dawaliby jeszcze więcej łapek w dół, a dla algorytmu YouTube'a nie ma znaczenia, czy łapka jest w górę, czy też w dół i w rezultacie jego kanał byłby jeszcze bardziej promowany przez algorytm YouTube'a. Na szczęście raz zrobiłem live z poszukiwania Roxmb, gdzie odkryliśmy dom na Google Maps podpisany Roxmb, który jednak okazał się nie być jego domem. Mówiliśmy, że jedna osoba podszywa się pod Roxmb i że ta osoba założyła fałszywy kanał Michał Baraniak. O dziwo, ta osoba była na moim live'ie, jak to wszystko zobaczyła, to przeprosiła widzów, zmieniła awatar i nazwę kanału, a teraz na tym samym kanale gra w Among Us. Chwilę później pojawił się drugi kanał nazwany Michał Baraniak, który robił dokładnie to samo, ale miał nieco większe zasięgi. Ale po kilku tygodniach na szczęście został on zbanowany. A teraz powstał najpotężniejszy, trzeci kanał, który niszczy wszystko, bo kilka lat temu Roxmb też miał przerwę i nagrał kilka filmów, dlaczego go nie było. Ale to było kilka lat temu i ten gościu, który się podszywa pod Roxmb, pobrał stare filmy i wrzucił na fałszywy kanał Michał Baraniak. Ja, jak i Tidzimi napisaliśmy o tym na karcie społeczności i na wszystkich tych fałszywych kanałach Michał Baraniak pisałem komentarze, ale bardzo szybko one znikały, bo autor je usuwał. Prawdziwe konto Michał Baraniak zostało założone w 2013 roku, a te fałszywe w 2021. To trzecie fałszywe konto Roxa robi nawet po 30 tysięcy wyświetleń. Co gorsza, ludzie naprawdę wierzą, że to jest prawdziwy Roxmb. Na całą sytuację także zareagował Tidzimi, napisał on komentarz i udostępnił post na karcie społeczności. O sprawie zrobiło się tak głośno, że sam Roxmb napisał komentarz i od razu dostałem masę wiadomości, że Roxmb napisał komentarz. Jeżeli jakiś twórca, który ma 100 tysięcy subskrypcji, napisze komentarz pod czyimś filmem, to przychodzi powiadomienie do twórcy tego filmu, że inny twórca skomentował twój film. I ten komentarz Roxmb został bardzo szybko usunięty, bo po niespełna godzinie, ale na szczęście udało mi się go zobaczyć chwilę przed usunięciem i zrobiłem pełno screenów. A cały komentarz brzmi tak. Kochani, to fake. To mój stary film. Poza tym to nawet nie mój kanał. Smutna buźka. Ten komentarz nie tylko udowadnia, że Roxmb ma konto nazwane Michał Baraniak, ale zobaczcie sobie sami na to. Roxmb nie kupił nowego domu, bo tyle można wnioskować z wypowiedzi Doknesa, ale jednocześnie w poprzednich odcinkach ustaliliśmy, że Roxmb się wyprowadził. Więc tutaj mamy sprzeczność, ale nie do końca.
Ale chwilę. Chwilę stać.
I przecież on teraz nagrywa te filmy na kanale Roxmb Vloga, więc jakim cudem on może... Dobra, ja w to się nie wtrącę lepiej.
Ponieważ nie braliśmy uwagę, że wyjechał za granicę do kogoś. Tidzimi mówił, że pojechał on do innego kraju, a w prywatnym filmie Roxmb zostawił on wiadomość po hiszpańsku. Jedynie co wiąże Roxmb z Hiszpanią, to to, że jego dziewczyna Ola mówi po hiszpańsku. Mówi w tym języku, bo prawdopodobnie tam się wychowywała. A wszyscy myśleli, że Roxmb zerwał z Olą, bo długo jej nie było na kanale. A co jeśli tak naprawdę nikt nikogo nie rzucił, tylko Ola pojechała do Hiszpanii? To by mogło tłumaczyć, dlaczego wszyscy myśleli, że Roxmb zerwał z Olą, dlaczego tak długi czas nie było jej na kanale. W dodatku Roxmb prawie rok temu wysłał film, w którym w opisie znajdowało się słowo hola, czyli cześć po hiszpańsku. Roxmb utworzył playlistę na swoim prywatnym koncie Michał Baraniak i wysłał ją do Oli, a w pierwszym filmie napisał słowo hola, żeby się z nią przywitać. Ale tak naprawdę było to rok temu, a z tego co powiedział Tidzimi, Roxmb około 4 miesięcy temu gdzieś wyleciał. Tidzimi mówi, że było to chyba w Włoszech, ale mógł on też się najzwyczajniej w świecie pomylić. Zastanówmy się, po co Roxmb miałby jechać do Hiszpanii, skoro nie umie tego języka? Jedynym powodem, który przychodzi mi do głowy, to jest jego dziewczyna, która z jakiegoś powodu musiała wrócić do tego kraju. Roxmb jest w tym kraju, ale Ola zna hiszpański i Roxmb dopiero rozpoczął naukę języka. Roxmb miał problemy z internetem, bo właśnie był w tym kraju. I okej, to, że mieszkasz w danym kraju nie definiuje twojej prędkości internetu, ale jest to możliwe. W dodatku Roxmb kilka tygodni temu ze swojego oryginalnego konta na Facebooku wystawił post, że szuka domu w Polsce z szybkim internetem i możliwe, że chce znowu się przeprowadzić do Polski. Mało tego, jeden z moich widzów wysłał mi jeden krótki klip. Zobaczcie sobie sami.
Czy wiem coś o Roxmb? Dużo wiem o Roxmb. Ostatnio z nim gadałem z godzinę, ale to.
Dla zwykłego człowieka te słowa nic nie wnoszą do sprawy, ale zastanówcie się. Połączenia z Hiszpanii do Polski są bardzo drogie, więc na pewno nie rozmawialiby przez standardowe połączenie telefoniczne. I od jakiegoś czasu dostaję liczne wiadomości o tym, co zaraz powiem, że konto Roxmb z prawdziwym tagiem na Discordzie raz albo dwa razy w
It's My Life to moje życie. We wtorek i środę od 22:30 w TTV.
Gdzie dojebać to, nie?
tygodniu zmienia status na aktywny. I według mnie jest to czas, kiedy Roxmb dzwoni do innych twórców. Ostatnio tego co pamiętam, był on aktywny przez aż 30 minut i możliwe, że właśnie w tym momencie Roxmb rozmawiał z Angularem. To wszystko w tym odcinku, jeżeli jesteś widzem, napisz w komentarzu.
I dobra, i szczerze, ja poszukuję montażysty, tak, poszukuję ogólnie montażysty, a więc w sumie to już koniec tego gadania. Dziękuję wam za oglądanie, subskrybujcie, łapkujcie i wpadajcie na mojego Discorda i na kanał twórcy. Dziękuję bardzo, do widzenia.